Siema, ja jestem Eknex i mam nadzieję, że mnie tym razem bardzo dobrze słychać. Kurde, nie zacząłem tam, gdzie powinienem. Okej. I to jest gra Trackmania, tak. To jest na razie odcinek 0. No, odcinek 0 dlatego, ponieważ no jeszcze nie mam zamiaru zaczynać tej serii. Mam zamiar na razie, tak jakby, no nie wiem, usłyszeć wasze zdanie, czy kręcić tę serię i w ogóle. Tak jakby pokażę wam, na czym ona polega i w ogóle. Dobra, oczywiście w pewnym bądź razie, gdy będę kręcił serię, stworzę normalne sobie konta, nie tak jak teraz już, kurczę, na swoim koncie, na którym już mam pewne osiągi gram. Dobra. Tak więc wybieramy byle jaką trasę, dajmy na to, nie wiem, jakąś łatwą. Dobra, nie, weźmiemy, <laughs> no dobra, weźmiemy tą jakąś, co robiłem sobie. O nie, to jest dołniona, to jest dołniona. Tak, wiem, że słyszycie moją myszkę, nie obchodzi mnie to, nie kupię sobie nowej. A przynajmniej, znaczy kupię sobie nową, a przynajmniej mam taką nadzieję. Wybierzmy to, mam nadzieję, że dźwięki mnie nie przygłuszają. Otwórz się, głupie okienko. Dobra, nie, to nie. Gra jest według mnie fajna. Czekajcie, przyciszę te dźwięki, bo mogą mnie przygłuszać. Wow, wow, wow. No. Nie wiem, dlaczego mam tak mało FPS-ów, ale walić. No. Lecimy. Sorry, jeżeli dźwięki mnie przygłuszają. A, dobra, mam nadzieję, że mnie nie przygłuszają, bo nie mam zamiaru tego nagrania powtarzać. Jezu, jak ja tego nienawidzę, powtarzać nagrania. Tak samo jak muszę powtórzyć filmiki z Mass Effecta wszystkie, bo oczywiście jak zwykle mnie nie było słychać, a grałem 40 minut i musiałem przecinać nagranie milion razy. Wiecie co? Mam wrażenie, że mnie w ogóle nie słychać. Walić dźwięki. Teraz mnie będziecie słyszeć. Ja tutaj taki mały myk. No. Nie wiem, czy jest sens kręcenia serii z gier wyścigówek, bo to w sumie nie wiem, jaki to ma w ogóle sens. Przecież tu nie ani fabuły, końca to chyba nie ma. Znaczy ma koniec pewnie, ale to no w sumie okej, dobra. Takie małe pierdzielenie będzie przy tej grze. Nie takie jak przy Spore. O, tu, patrzcie tam, o, duży stwór, o. Tylko tutaj będzie taki wyluzowany bardziej. No chyba, że się wkurzę przy jakiejś trasie, to wtedy sobie zrobimy funny moment.
I będę, no. No, będzie fajnie. No właśnie na tym ta gra polega, przejeżdżacie sobie różne trasy. To jest akurat trasa, którą jakąś tam zmodyfikowałem w sumie. Znaczy to jest moja taka trasa, że tak powiem, stworzona, bo tutaj można też tworzyć własne trasy. Oczywiście można tutaj sobie przechodzić różne trasy. Takiej ostatnia trasa to jest to. Oh my god! No. Potem jest czerwony, niebieski, tutaj są poziomy trudności, ale zaczynamy od białego, ja tutaj mam wszystko odblokowane. What? Oprócz jednego. Ja nie mam tego odblokowanego? What the hell? Nie, nie, teraz nie ogarnąłem. Dziwne, ciekawe. Możesz polecić rozmawiać już ze znajomym z Trackmanii? Aha, lol. Lol. Tego wcześniej tutaj nie było. Poważnie. Kurde, czekajcie, zaraz będę musiał zająć życie przyciąć nagranie. Kurde, nie jestem gotowy, czekajcie. Okej, już jestem. Musiałem uciąć nagranie, żeby mieć pewność, że od nowa mi się będzie naliczał czas. No dobra, ale przejedźmy się po jakiejś trasie. Dajmy na to. O dobra, teraz nie będę się bielamił. No właśnie na tym ta gra polega. Jest bardzo fajna, jest wyścigowa. W ogóle tutaj się wyścigówkami jeździ, są też inne. No właśnie tutaj są środowiska jakieś, no i to są inne Trackmanie. Ja mam na przykład tą. A chciałbym mieć na przykład tą albo tą. No ale to jest już taka moja, no, osobista sprawa bardziej chyba. No, można też grać przez wiele graczy, znaczy no można grać przez internet, czyli na jakichś różnych serwerach, na przykład francuskich, są polecane. No, i nam się gra na multi po prostu, dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Napiszcie mi, czy byście chcieli z tego serię, czy będzie wam się podobać takie coś i w ogóle. I ja przy okazji przetestuję też mniej więcej taki mikrofon, czyli taki, jaki teraz mam, czyli taki mocno przystawiony do ryja. Dobra. No ale to będziemy kończyć. Napiszcie swoją opinię na temat.
Na temat tej gry, czy chcecie z nią serię, kurczę, klawiatura. No, dobra, więc kończę. Pa, cześć. I na razie w kolejnych filmikach ze Spore, albo z tej gry, albo z innych. Dobra, pa, pa.